Siema, witam na naszym kanale. Z góry chciałbym Was przeprosić za to, że tyle czasu nie było żadnego filmu, ale niestety sprawy prywatne. Konkurs także miał być wcześniej rozstrzygnięty, zostanie rozstrzygnięty dzisiaj. Mamy wszystko przygotowane. Dzisiejsza frekwencja jest o wiele większa niż ostatnio. Ostatnio były 3 osoby, dzisiaj mam dokładnie wam powiem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10 osób. No to liczymy razy 3, mam nadzieję, w następnym konkursie, który będzie ogłoszony na następnym wyjeździe. Będzie 30 osób, a będzie kolejna fajna rzecz do wygrania. Oskar, mam nadzieję, już dostał szelki, wysłałem. Wiktoria dostała breloczek, z tego co mi wiadomo. No tak więc co, żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Raz, dwa, trzy. Zwycięzcą racji zostaniesz dziś. No może ty. I racja leci do Oxford. Tak więc gratulacje, tak żeby Was pocieszyć, co to było w tej racji. Jest to bigosik, nasz polski fantastyczny wojskowy. Na następnym wyjeździe będzie kolejny konkurs. Oxford, słuchaj, skontaktuj się z nami przez nasz Instagram Wyspejro. Wyślę to na mój koszt, tak jak mówiłem, paczką czy tam listem poleconym i tyle. No a z racji dzisiejszych też świąt chciałbym Wam wszystkim złożyć smacznego jajka, mokrego dyngusa i jak to na Facebooku nawzajem, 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 nawzajem. No i co? No i chyba będzie tyle. Następny wyjazd, mam nadzieję, w przyszłym tygodniu. Jeśli się nie uda pojechać na wyspę, no to będziemy testować kolejną rację żywnościową. Będzie albo to brytyjska, albo francuska, nie wiem, tam takie dwie mam aktualnie. Konkursik też będzie. No i cóż mi zostało do powiedzenia. Chyba tyle. Trzymajcie się, ramy. <laughs> To wiecie, co nie zrobimy. Tak więc na razie, siema.